Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz obwód trójkąta. Tutaj mamy trójkąt prostokątny, bo kropeczka oznacza kąt prosty. Jeden z kątów ostrych ma czterdzieści pięć stopni, to ile ma stopni trzeci kąt? Od stu osiemdziesięciu, gdy odejmiemy dziewięćdziesiąt stopni, czterdzieści pięć, zostaje czterdzieści pięć stopni. Czyli jest to trójkąt prostokątny równoramienny, bo skoro dwa kąty są takie same, to też mamy dwa ramiona. I teraz tutaj skorzystam z takiej własności, że trójkąt o kątach dziewięćdziesiąt, czterdzieści pięć i czterdzieści pięć stopni ma boki długości A, A i A pierwiastek z dwóch. Czyli ramiona mają długość A, a przeciwprostokątna to jest A pierwiastek z dwóch. I teraz te informacje przeniosę na mój trójkąt, czyli przyprostokątne mają długości A, a przeciwprostokątna to jest A pierwiastek z dwóch. No i co się okazuje, że A pierwiastek z dwóch to są dwa centymetry. No i teraz na tej podstawie obliczę, jak długi jest bok A, czyli A pierwiastek z dwóch równa się dwa. Aby samo A policzyć, to obie strony podzielę przez pierwiastek z dwóch. Tak? Więc pierwiastek z dwóch będę skracała z pierwiastkiem z dwóch. Po lewej stronie zostanie mi tylko A, a po prawej stronie dwa przez pierwiastek z dwóch. I teraz pozbędę się niewymierności. Co to znaczy? Pomnożę licznik i mianownik przez pierwiastek z dwóch. I teraz dwa razy pierwiastek z dwóch to dwa pierwiastki z dwóch, a pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to jest dwa. Dwójkę z dwójką skrócę, tutaj nam wyjdzie na górze jeden i na dole jeden, więc w zasadzie tylko pierwiastek z dwóch mi zostaje. Czyli moje A to jest pierwiastek z dwóch, czyli jedna przyprostokątna ma długość pierwiastek z dwóch centymetra i druga przyprostokątna pierwiastek z dwóch centymetra. I teraz policzę obwód tego trójkąta. Obwód to jest suma długości wszystkich boków trójkąta, czyli dwa centymetry dodać pierwiastek z dwóch centymetra, dodać pierwiastek z dwóch centymetra, czyli możemy napisać, że to jest, są dwa pierwiastki z dwóch centymetra, bo te dwie przyprostokątne to są dwa pierwiastki z dwóch, tak? No i teraz, żeby centymetry były poza nawiasem, to wyciągnę coś przed nawias. Wspólną liczbą, wspólnym czynnikiem dla dwójki i dwa pierwiastek z dwóch będzie dwójka. Co w nawiasie mi zostanie? jeden, dodać pierwiastek z dwóch, a poza nawiasem wpisuję centymetra. Dlaczego tak? Bo dwa razy jeden to jest właśnie dwa, a dwa razy pierwiastek z dwóch to są dwa pierwiastki z dwóch. Taki zapis robię po to, aby centymetry były na końcu zapisane poza nawiasem, tak?
Czyli obwód tego trójkąta wynosi dwa i w nawiasie jeden plus pierwiastek z dwóch centymetra. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.